<clears throat> Witam serdecznie w kolejnym materiale z gry 7 Days to Die. No to żeby nie przedłużać, zaczynamy. Po raz kolejny dostaliśmy tutaj misję na tej lokacji. I widzę, że zombiaki się zrespawnowały po poprzedniej naszej wizycie. No dobrze. O tak widok zmieni klimat, dlatego że już nie musimy robić tak blisko misji w celach zarobkowych. Mamy pełno surowców, to będziemy... O, tego zombiaka akurat bardzo łatwo ściągnąć w ten sposób. A już idę z innego kierunku, to mogę raz pójść tak. No, mogę sobie tak postrzelać. O cholera. Nie przeleciał przez kraty, co? A nie, przeleciało, trafiłem go w głowę, tylko... No, pójdźmy na żywioł, a co? Zombiaki, czy ja tutaj widziałem szubińcę? Szubińcę? Okej, to tu musiało być nie ze schizy. Tak, silnikiem. Moja postać jest genialna. Za mało hasu zrobiłem. Okej. Tutaj jeszcze zwłoki. Chciałem tylko znaleźć zapasy formalnie. Ale i tak oczyszczę całą lokację. A nie, wyczyść obszar. No dobra. No się przestaję tym przejmować, bo generalnie zrobi się za nudno. Zrobimy sobie z tego zwykłego shootera. A nie, pieski, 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 pieski. Wejdźmy sobie na chwilę stąd. O, widzicie? Dobrze, psinkę pamiętam. Co to było? Ty mendo jedna zakichana. Nie obudzili się. Widzę po radarze u góry. Ale i tak czy inaczej, że taki hałas ich nie budzi. Warto tutaj, jak się jest na tej lokacji, zebrać trochę mięsa, bo jest tu po prostu dużo. Jakby się jeszcze miało skilla, zaraz by coś dupę ugryźć, mam wrażenie, to wrażenie. Jakby się miało skilla związanego z polowaniem, to można byłoby sobie tu uzupełnić zapasy.
Może tam pani odprzątnę, ale pewnie znowu... Wiecie, póki mogę działać cicho. Na tej zasadzie, póki możemy działać cicho, to oszczędzimy sobie czas. Możemy oszczędzić sobie czas po prostu. Tam nic więcej nie ma w środku? Jeden leży centralnie tutaj. Na to już go zabijemy wręcz wyżej. Bełta oddawaj, ty nie oddasz już bełta. Resztę przeszukam później. Zawsze trochę mięsa będzie, bo potrzebujemy gnijącego mięsa do zrobienia farmy. Najpierw tam potasu by się przydał, ale jakoś nie mamy szczęścia. Idę naokoło, bo jeszcze... O, patrzcie, tu na werandzie sobie pan śpi. Zabijanie zombiaków daje bardzo duże doświadczenia, wiecie. Warto. Czy aby tu zombiaków nie było? Pierwszy raz tutaj zombiaków nie ma. Dziwne. Podejrzewam, że w środku będzie gruba impreza. No cóż. To zaraz zrobimy zombiakom grubą imprezę w środku. Zombiaki, taś, taś, taś. Bo tam mi nie oddasz, co? Tutaj już po cichu nie będę grał, tylko tam to są możliwość, żeby kupić sobie czas. Tylko to przeżyłeś? To już skuteczne. Leżeć. Jednego na zewnątrz zostawiłem. Jedną panią dosłownie. Widzicie? Właśnie Mendo. A to Menda była. Widzieliście, jak to odskoczyła? To raczej nic nie ma. Zresztą to byłaby ciekawa lokacja, gdyby ją fortyfikować i sobie na własne przerobić. Co prawda zajęłoby to bardzo dużo czasu, ale byłoby to dość ciekawe na swój sposób. Paczki z bronią nie. Jakby były gdzieś regały z książkami, to przeszukuję od razu. O właśnie. Przełączniki możemy robić, więc jest dobrze. Dobrze, bo w ogóle żebym poszedł w stronę elektroniki. W wąskich alejkach to tutaj sprawdza się najlepiej baseball, zauważam.
Grubas. Nie, że miał coś do osób otyłych, gdzieś by znowu. <gasps> Jezus Maria. Widzicie, ja spanikowałem? Jeszcze jaki twardy, gnój. Ale na szczęście dużo doświadczenia dał. Ale Matko Boska, jak ja spanikowałem. Mogę, pani. O. Kawusi możemy się napić, dlaczego by nie. Będę kulturalny. Kolejny, co to jest? Maksymalne obrażenia zdawać 10% więcej obrażeń broni kalibru. No takiej broni nie posiadam, ale umiejętność jak najbardziej się przyda. To przyznaję bez bicia. Teraz będzie trudniejsze zadanie. Ano z prostego powodu. Podejrzewam, że tam będzie gruba impreza. Przeładowane. To jest jednostrzałowiec. Przeładowane. Magnum zdaje największe obrażenia. Przeładowane. To mi się przyda teraz na razie. Nie śpieszmy się powolutku. Myślę, nie chodzi o to, żeby się śpieszyć, chodzi o to, żeby to przeżyć. Jeszcze go nie trafiłem. Zaza mam. Tu jest schowany, nie wiem, czy go trafię zanim... O, Matko Boska, od razu. Od razu grubie rury, widzieliście? Dobrze. Napromieniowany. Napromieniowane są te silniejsze akurat. Ominąłem gdzieś tam zapasy, ale teraz istotniejsze dla mnie jest powybijanie potencjalnego zagrożenia. Jeszcze co najmniej jeden został. To ten? Nie. Będzie piętro wyżej. Tak zaprojektowane. Chociaż może go trafię. No już. Okej. Patrzcie, że udało się praktycznie bez większego problemu. Ja zaraz tutaj wrócę po nagrodę, tylko pójdę po skarb. Nie po skarb, tylko po... Podejrzewam, nawet wiem, w którym miejscu to było. Jak piętro niżej? Moment. Na tej wysokości. A tu schowane, pierwszy raz widzę w takim miejscu. Albo może było, ja tego nie pamiętam, bo wiecie. Weekend z kamera może spotkałem. Czy to skleroza, wiecie jak to jest. Jak się z takimi popije, to potem człowiek nie pamięta, co robił dzień wcześniej. Masakra niestety, na resorach. No to lokacja oczyszczona praktycznie bezkrwawo. Co prawda nie jest to związane z naszymi jakimiś większymi umiejętnościami, ale wiecie. Jest progres. Śmieci mi niepotrzebne.
Idziemy po nagrodę. Nie tą, to było na końcu. W ogóle chaotycznie biegam, nie mogę trafić. Ła. Nasza postać to jest już machina wojenna na zombiaki, jak widzicie. O, i znowu zużyję połowę wytrychów pewnie. Chociaż za łatwo nam poszła ta lokacja, trochę muszę przyznać. Już za często ją robimy, bo jest non-stop ta sama lokacja <laughs> praktycznie od dzień. Może na wyższym poziomie trudności będzie jakaś trudniejsza przez szpital, zobaczymy. Co to jest? Tak, zlewy, tak wiele zombie, tak mało kul. Ta prosta sztuczka pozwoli ci pozyskiwać więcej łowi miesiąc zlewu i O! O! Bierzemy to. Uczymy się. I zabieram resztę, bo te glary, wiecie, o co chodzi. Wbrew pozorom, skarb okazał się dla nas korzystny. Ledwo, ale okazał się. To znamy, to sprzedamy. Otwieramy kolejny kufer. To do samochodu, ale może uda się to użyć w motorze. Wątpię, ale sprawdzimy. Stalowy kilof. No to stalowe narzędzie jeszcze pierwszego poziomu, no już nie do przesady. Aż tak zdesperowany nie jestem. To rozbiorę sobie na drewno. O, pełny ekwipunek. Nawet nie zauważam, że już pełny. To opłaca się tylko i wyłącznie rozebrać na stalowe części. Węgiel, jak najbardziej. Też węgla to ja mam chyba kopalnię tak naprawdę, więc nie wiem, po co mi to teraz potrzebne. Papiery też posiadam w gigantycznej ilości. Ale nie będzie. Nigdy nie wiadomo, kiedy popsuje mi się siekiera. Tak, nie domyślam się, ale mniej więcej tak to wyszło. Idę na dany motor rozstawię. Będę w stanie stąd wyjechać? Będę w stanie stąd wyjechać. Motor raz. O. Splądrujemy, co zdołamy i wracamy. Bo nie ma sensu tu przebywać w tym momencie. Jako specjalnie długo. A moment, coś miałem sprawdzić. Tu, modyfikuj. Otwórz. Tak, czy ja to mogę dorzucić? Mogę, świetnie. A w ogóle to zatankujemy od razu. Coś jeszcze mam takiego, co tu mogę dorzucić? Chyba nie. Nie, bo to jest w ogóle do narzędzia spalinowego, czyli do tego na przykład. No dobrze. Nie, nie chciałem wsiąść. O! Nieznakowane opona? Ciekawe, teraz limit ile jednorazowo mogę znankować. Ciekawe.
Okej, zrobimy tak. Wchodzimy do budynku z powrotem i kończymy przeszukiwać. Ta lokacja jest trochę taka psychodeliczna, muszę przyznać. Tak, nie wiem, czy będzie dobre słowo. Nie twierdzę, że tutaj jest tak specjalnie straszne, że trzeba się jej bać, ale czuć ten klimat jednak, mimo wszystko. Człowiek tutaj wchodzi i czuje, że natrafił na apokalipsę. Tylko, no może niech to miasto nie płonie 24 godziny na dobę, <laughs> jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Bo to trochę psuje imersję. Z drugiej strony zobaczcie, ile mamy surowców. Zwyczajnie. Mimo że po raz kolejny robimy tą lokację, właściwie bym się uparł, to mógłbym Jane posprzedawać wszystkie surowce i miałbym kupę szmalu. Od handlarki. Dlaczego Jane? Bo akurat Jane się handluje. Taki przypadek by wystąpił, tak szczerze powiedziawszy, że akurat Jane na mnie najlepiej zarabia, ja akurat najlepiej zarabia na Jane. Takie to przypadki chodzą po ludziach po prostu. Tak, tutaj wszystko, tutaj wszystko. Schodzimy już na dół do kolejnej części. Okej. To nie wziąłem klucza francuskiego, prawda? Wziąłem. Tak. Okej. Teraz tak. No tutaj mamy gwoździe. To podnosimy. To rozbieramy. Okej. Teraz tędy. I uzyskamy jeszcze tylko trochę żelaza, bo będzie nam potrzebne na późniejszym etapie. Nie tyle żelaza, co mechanicznie elektryczne części, bo zawsze je mogę sprzedać bardzo drogo, jak już wiecie. I to się po prostu sprawdza. Muszę nauczyć się w ogóle rozbierać przedmiotem, no myśli tę całą umiejętność odpowiedzialną za... Właściwie gdzie ona jest? Percepcja? Recykling, właśnie. Muszę sobie w końcu rozwinąć. Tylko inaczej, jak kiedyś powiedziałem, gram solo, w ogóle mógłbym podkręcić sobie, jak to się nazywa, zbieranie doświadczenia, bo dlaczego by nie. Tylko wychodzę z założenia, że twórcy, no zakładam chyba opcję także, że gracz może grać solo, tak jak ja to robię, więc nie chodzi o ułatwienie dla takich graczy, tylko chodzi o to, że gra jest też do tego dostosowana, więc powinienem właściwie grać na standardowych ustawieniach. A jedyne co dodałem sobie to parę ułatwień typu zrzuty, typu... O Boże, co mi brakuje. To już przeszukałem. A, bo mam tutaj, do tego zacząłem rozmowę. No, z tego tkaniny jak najbardziej. Okej.
Okej, to rozbierzemy. Zresztą wiecie, o czym mówię. Te wszystkie zmiany u mnie widać na odcinkach, więc tu już wszystko. Tutaj nie ma nic. Obraz i śmieci. Śmieci mogą być. Trochę się dziwię, bo najczęściej jak już oczyści się daną lokację, ona nie ma nam nic do zaoferowania. Wiecie, o co chodzi? Bo są właśnie takimi śmieciami teoretycznie. Znaczy inaczej, śmieci. Śmieci w tej grze nie ma. Wszystko w jakimś stopniu można wykorzystać. Od handlu po zwyczajnie przetworzenie. Wszystko, absolutnie. Każdy jeden kawałek żelaza i stali. To jest bardzo przyjemne. Swoją drogą, bardzo fajnie by wyglądało, taka mi naszła myśl, gdyby z tej gry można było zrobić, to jest w ogóle drogie czy nie? W sprzedaży. Napraw, jeśli to wymaga zestawu naprawczego, trudno, ale to się sprzeda po prostu. Krzesło biurowe mi do szczęścia niepotrzebne, teraz ja zbiorę. A z tego mam skórę i części mechaniczne. Po prostu mi niepotrzebne do szczęścia. Widzicie? Części mechaniczne, skóra i żelazo. Taka mnie nasza myśl, że fajnie by wyglądało, gdyby zrobić coś na podstawie Seven Daysa, jakiś miniserial gra. Wiecie, o co chodzi? Bo ta gra ma taki potencjał, żeby zrobić z tego niezły survival horror w postaci... Tego się fajnie rozbierze. Nie, to jest metal. W postaci jakiegoś filmu bardziej fabularnego. Bo klimat jest tutaj ogromna lokacja, a jakiegoś filmu fabularnego takiego RPG z jakimiś misjami, zadaniami. Po prostu byłoby to ciekawe moim zdaniem. Coś się po prostu wykorzystać sam kolor świata, bo on jest ogromny, no wiesz, o co mi chodzi. Ogromna mapa z ogromną ilością lokacji, które są praktycznie zagospodarowane, nie ma tutaj żadnej fabuły. I jest wiele różnych opcji, jak można byłoby to wykorzystać, ale twórcy prawdopodobnie nie mają fizycznej możliwości, żeby to wszystko tak wykorzystać. Cokolwiek znaczy, co powiedziałem, bo już w pewnym momencie chyba nie mówią po polsku. O! Na szczęście tutaj zbieranie tego typu lokacji przynosi jeden korzystny efekt. A no mianowicie mamy nieograniczony dostęp. Trochę ciemno było w takim <laughs> wrażenie, bez oświetlenia. Daje nam taki efekt, że mamy i doświadczenie, i materiały, i możemy się na przykład hałasując zombiaki, czyli dobić sobie poziom. Ile już mam? 2400 zombiaków zabitych. No dziesiątka mi nie wyszła, bo liczyłem na to, że wzorem Zombie Nation uda mi się 10 tysięcy zombiaków przed zgonem zabić, ale póki co osiągnąłem także jeden zgon, więc mam dupę ze stali, z przeproszeniem. Żartuję, że taki formie, ale wiecie, o co mi chodzi. No dobrze. To teraz pójdziemy w tym kierunku. Tu już przeszukane. Tutaj. Zrabujemy to łóżeczko. O, i sprężynki.
W ogóle miałem wrażenie, że zombiaki tu idą. To jest identyfikacja do luchy. Stara monolodówka jak najbardziej. W ogóle mam wrażenie, że teraz więcej chyba doświadczenia dostaję za... Jak mam się do tego dostać? O! Patrzcie, w ogóle dziwnie schowane. To jak najbardziej się przyda wszystko, bez wyjątku. Że coraz więcej doświadczenia, może inaczej. Coraz więcej doświadczenia czasami dostaję za zbieractwo. Wow! Pełny ekwipunek. Zaraz to wrócę. Że więcej doświadczenia dostaję za zbieractwo niż za samo, jak to się nazywa, zabijanie zombiaków. Aczkolwiek to może być tylko błędne odczucie. Magazyn. Pozbądźmy się teraz sobie fantów, które mamy przy sobie. A jeśli my te fanty zbieramy, zbieramy. O! Widzę, że ekwipunek mam także pełny tutaj. A niestety nie poradzę, kończymy zbierać. A właśnie, bardziej kluczowe jest to, żebyśmy to zabrali. O, kamizelka wojskowa, to sobie chyba zostawię na później. Bo jak znam siebie, to pewnie będę się bawił z tym po prostu. To jest tylko chyba jedno do przeszukania, prawda? Gnijące mięso. Co poradzić? Na razie tylko przeszukuję jeszcze przez moment, bo tu jest kilka rzeczy do znalezienia. Juka? Tak, nasion juki. Okej. Sterta ubrań. Gotyckie spodnie. Okej, też tak może być. Trochę cementu, ale w głupim miejscu. O! Jak fajnie weszłem. W ogóle jestem w środku jednego z najniebezpieczniejszych miast. Teoretycznie sobie Augera hałasuje, nie? To się nazywa tańczenie na krawędzi. No to był kiepski pomysł, ale niech już tak będzie. Krzesło z koszar jak najbardziej. Dokończymy chociaż trochę przeszukiwać tą lokację. Chyba już opuścimy tą lokację, bo to nie ma sensu tutaj przebywać. Wiecie, pełny ekwipunek już... No właśnie, praktycznie pełny ekwipunek. Może jeszcze porozbieramy te wszystkie tutaj fanty, które są elektroniczne. Moment, po to przyjdę. Wygląda na to, że już mam pełny ekwipunek. Nic więcej tutaj nie wziąłem.
Tak. Do czego to w ogóle służy? O, z maczugami. Ale nie sądzę, żebym mógł swoją maczugę. To mam na myśli, bo tu chyba mam już komplet. Sprawdzić mogę, modyfikuj. No, komplet mam. Dobra, to dokończymy jeszcze przeszukiwać na tą lokację do końca. No dobrze, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się spodobał, to zapraszam na kolejne moje kanale. To zapraszam na kolejne moje kanale. To trzymajcie się i cześć. Może tą lodówkę jeszcze zabierzemy. Jak już tutaj wlazłem. To cześć, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne materiały. To na razie.